Wow, jest godzina druga, druga osiem dokładnie, a ja już jestem na miejscu. Kierowca jechał do centrum Bari, ale ja, wiecie, po 5 nocach spędzonych pod namiotem, 3 w San Marino i 2 podróży. Także raczej nie chcę do centrum teraz jechać, tylko jak najszybciej po prostu usiąść, rozpakować się, skorzystać z prysznica, pogadać z hostem, zjeść coś, na spokojnie wypić herbatę. No a mój host mieszka 10 km od centrum w Valenzano, także z tego zjazdu autostradowego, gdzie wysiadłem, kierowca mnie wyrzucił. Znaczy nie, że wyrzucił, tylko tak po prostu wysiadłem na spokojnie, grazie, grazie. Tam podszedłem chwilkę i złapałem stopa. Tutaj niedaleko w sumie mieszkali. Po italiańsku się dogadałem, mój włoski wzniósł się już na wyżyny. Nie jest aż tak dobry jak kiedyś był, ale już tak myślę, że 100% lepiej mówię po włosku niż przed wyjazdem. Także dogadałem się, podwieźli mnie. Się ten szofer śmiał, że jego syn, że mówi 5 lat się uczy angielskiego, a patrz jak mówi po angielsku. <laughs> Że bardziej się ten ojciec ze mną po włosku dogadywał i troszeczkę po angielsku niż ten syn. No to po prostu młodość. Jeszcze może zna słówka i tak dalej, ale komunikacji brakuje takiego obycia komunikatywnego. Tutaj kościół, palmy. Jestem tuż nad włoskim obcasem. Niżej nie jadę, spędzam tu 4 noce i wracam z samolotem do Krakowa, a stamtąd tam jeszcze trochę zostanę i autostopem. O, już pestka. 300 km do Wrocławia. Także co? Va bene.